Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Michał, a w dzisiejszym odcinku koniec z tym, a także brak rąk do pracy w Saksonii. Zapraszam do oglądania. Witajcie, witajcie moi drodzy po krótkiej przerwie na kanale. Ale ważna informacja, od piątku szesnastego lipca w Saksonii nie będzie obowiązku noszenia maseczki w przestrzeni publicznej oraz, uwaga, w sklepach, supermarketach i w galeriach handlowych, czyli między innymi w takim miejscu, jakie znajduje się za mną, bo jestem w dzielnicy Paunsdorf. We wtorek, we wtorek w tym tygodniu miało miejsce posiedzenie rządu Saksonii, no i wspólnie włodarze tego niemieckiego landu ustalili, że właśnie od piątku szesnastego lipca jest ostatni, od piątku szesnastego lipca jest zniesiony nakaz noszenia maseczek w sklepach, supermarketach, galeriach handlowych, ale ten nakaz zostaje utrzymany w komunikacji publicznej, czyli na przykład jeżeli jedziesz autobusem, tramwajem, pociągiem, to wtedy maseczkę musisz mieć założoną, albo jeżeli idziesz do lekarza bądź do, do, do domu opieki e, odwiedzić babcię, to też taką maseczkę będzie trzeba nosić. Co nie zmienia faktu, że e, dosyć szybko się to stało, bo ja szczerze powiedziawszy, jak wprowadzili nakaz noszenia tych maseczek w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, gdzieś pod koniec marca, jak wybuchła pandemia, no tak myślałem, że na pewno z dwa lata chyba będzie to trwało. Znaczy na początku człowiek myślał, że krócej, ale kiedy to wszystko tak nabierało tempa, nabierało tempa, no to nie sądziłem, że aż tak szybko się to stanie. Także na pewno e, duży plus, takie poluźnienie obostrzeń tutaj w Saksonii. Właśnie trzeba podkreślić, w Saksonii, ponieważ w Niemczech, zresztą nie tylko w Niemczech, bo w Polsce też powoli się robi taki podział, ale w Niemczech każdy land ma swój rząd i tutaj można, mogą się różnić, mogą się różnić zasady, jeśli chodzi o obostrzenia. Zresztą w Polsce też tak było, zielone strefy, czerwone, pomarańczowe i tak dalej. No, w każdym bądź razie jest bardzo Jest tutaj brany pod uwagę ten wskaźnik zachorowań na sto tysięcy mieszkańców i tutaj te dane w Saksonii są bardzo dobre, na bardzo niskim poziomie, no i dlatego zdecydowano się również ze z rosnącym tempem szczepień zdecydować się na te działania, żeby tych maseczek no, nie musieć już nosić w sklepach. Czy to dobrze, czy źle? Nie wiem, nie mi to oceniać, nie jestem wirusologiem, nie jestem, myślę, na tyle osobą kompetentną, żeby to oceniać. W każdym bądź razie, jeżeli ktoś będzie czuł taką potrzebę, będzie mógł dalej z taką maseczką robić zakupy w sklepie.
Jeżeli będzie się przez to czuł bezpieczniej, a jeżeli ma tego serdecznie dosyć, no to będzie mógł zapomnieć o tej maseczce. Ja jestem ciekawy, jak długo to będzie trwało, jak długo będzie takie rozluźnienie. Jesteśmy w sumie już po trzeciej fali całej tej pandemii i nie wiem, czy na jesień znowu będzie taki moment, że będzie wzrost zachorowań, czy jakichś nowych wariantów i tak dalej i znowu będzie na przykład nakaz noszenia takich maseczek, przez co może się to wielu osobom nie podobać, bo to jest wkurzające takie rozluźnianie, poluzowanie, a później znowu spinanie tego wszystkiego i mówienie, e, ok, tego i tego nam nie wolno. Zobaczymy. No i też piszecie do mnie, czy to jest dobry moment, czy ta na dobry moment na przykład, żeby wyjechać do Niemiec, do Saksonii, do pracy, czy zmienić na przykład miejsce zamieszkania, jeżeli już gdzieś mieszkacie w jakimś europejskim kraju, bądź też w Niemczech, w innym regionie. Jak wygląda teraz sytuacja z pracą? Dla mnie cały czas sytuacja jest tutaj bardzo stabilna. Mało tego, ostatnio przeczytałem dosyć ciekawy artykuł w, na, nie, na niemieckim portalu Deutsche Welle, który portal to twierdzi, czy raczej stwierdza fakty, iż w Niemczech Wschodnich zabraknie za parę lat rąk do pracy, co jest bardzo ciekawym trendem, bo jeszcze jak ja przyjeżdżałem w dwa tysiące szesnastym roku do Saksonii, to no, było pracy bardzo dużo, ale żeby znaleźć coś dobrego, powiedzmy jakąś dobrą ofertę, to trzeba było się troszkę nabiegać, nagimnastykować. Dzisiaj ten trend się coraz bardziej odwraca. W Saksonii robi się rynek pracownika, no i co się okazuje, zaczyna brac-, brak-, brakować rąk do pracy. Dlaczego tak się dzieje? No po zjednoczeniu Niemiec w dziewięćdziesiątym roku bardzo duża część ludzi w takim wieku produkcyjnym, powiedzmy trzydzieści plus, wyjechało na zachód Niemiec. Zostali tutaj oczywiście, powiedzmy, połowa ludzi została, połowa wyjechała. Oczywiście troszkę to były inne proporcje, ale żeby mniej więcej to wytłumaczyć. No i ci ludzie, którzy zostali tutaj, no lada moment już są w tym wieku emerytalnym i za parę lat właśnie Saksonia będzie przeżywała no bardzo duży procent, będzie, będzie, będzie przeżywała bardzo duży przypływ ludzi, którzy przejdą na emeryturę, a na ich miejsca nie ma za bardzo kto pracować. I oczywiście nie jest to zjawisko występujące w całej Saksonii, bo w tym artykule jest dobrze wyszczególnione, że na przykład nie ma się czego obawiać Berlin albo Lipsk. Dlaczego? Dlatego, że tutaj bardzo dużo przypływa nowych ludzi, czy to studentów, czy pracowników, którzy są kuszeni przez ciekawe oferty pracy, przez rozwijający się rynek, no i te miasta nie mają się czego obawiać. No ale rodzi to, moi drodzy, dosyć spore pole do manewru dla takich osób jak wy, którzy oglądacie ten kanał, bo Tutaj robi się powoli właśnie, tak jak powiedziałem, rynek pracownika. A co to oznacza? Oznacza to, że płace muszą iść do góry. Tak jak ma to też zresztą miejsce w Polsce, chociaż w Polsce wiadomo, e, zanim Polska dogoni Europę, no to minie naprawdę dosyć sporo czasu. E, Polska dogoniła Europę, ale jeśli chodzi o ceny, na przykład nieruchomości, bo paradoksalnie naprawdę w Polsce jest teraz, e, możecie kupić drożej mieszkanie, aniżeli na przykład na wschodzie Niemiec, no a zarobicie, no niestety nie, nie zarobicie więcej. Więc jest to szansa na pewno dla ludzi, którzy chcą e, przyprowadzić się na wschód Niemiec, bo ofert pracy jest bardzo dużo, a pracowników jest coraz mniej. I teoretycznie według tego, co pisze Deutsche Welle, tych rąk do pracy będzie jeszcze mniej. Także na przykład, biorąc pod uwagę cały czas takie dobre ceny nieruchomości, które są w Saksonii, ja nie mówię, że w Lipsku już, bo w Lipsku naprawdę idą ceny już praktycznie z miesiąca na miesiąc do góry, ale można gdzieś w jakichś tych mniejszych miejscowościach, pod Lipskiem, pod Dreznem, w pięknych, naprawdę w pięknych miejscach wynająć mieszkanie, czy nawet domek, bo wielu z Was napisało do mnie, chwalicie się, jak, naprawdę jakie fajne miejsca znaleźliście, w których mieszkacie gdzieś powiedzmy w południowej Saksonii, macie ciszę, spokój, no i płacicie bardzo y, przyzwoite pieniążki, a pracujecie powiedzmy w tych większych miastach jak Lipsk, Drezno czy Chemnitz na przykład. Także moim zdaniem sytuacja, pomimo tego, że ostatnie półtora roku wiadomo, co szaleje i jak, jak to wpływa na nasze podejście, podejście z interpretacją <laughs> rzeczywistości, to moim zdaniem sytuacja jest naprawdę stabilna i nie ma się co bać, żeby wyjeżdżać i żeby próbować. Tak jak mówię, w dalekiej perspektywie tutaj miejsc do pracy na pewno nie zabraknie, a życie na pewno przynajmniej na start możecie mieć dużo lepsze niż w Polsce. Także moi drodzy, już bez zbędnego przedłużania, dzięki za dotrwanie do końca. U mnie się ostatnio bardzo dużo działo, także no nie było za bardzo czasu na te filmy. A teraz przede mną urlop. E, zaliczyłem zarąbisty wyjazd z Piotrkiem, byliśmy w Austrii na Via Ferratach. Relacja z tego będzie lada moment na kanale, jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć trochę fajnej e, zajawki na jakiś weekend na przykład, tudzież dłuższy urlop w Alpach, to ja serdecznie zapraszam do zobaczenia tego odcinka. E, będą dwie części, bo tego materiału było dosyć sporo. A ja życzę wszystkim wspaniałego dnia. Jeżeli macie jakiś temat, jeżeli macie jakiś, jakąś sugestię, jeżeli chcielibyście się z czymś, czymś podzielić, piszcie koniecznie do mnie. Znajdziecie mnie na Facebooku Życie w Niemczech Michał Ćwieląg. Możecie też pisać w komentarzach oraz na maila michał kropka ćwielong małpa o dwa kropka p l bez polskich znaków. Także jeszcze raz życzę wszystkim wspaniałego dnia, zostańcie zdrowi, trzymajcie się i pozdrawiam. Michał Ćwieląg, do zobaczenia, hej!